Cześć! Pewnie każdy z Was, fani marki Mercedes-A M G, kojarzy taki model jak A M G G T four door Coupé, potocznie zwany Four Doorem, ale co jak Wam powiem, że taki samochód może być w innym kolorze niż czarny czy szary mat, tak jak ten konkretny egzemplarz dostępny od ręki w kolorze Côte d'Azur. A co jeśli byśmy doposażyli taki samochód w tapicerkę ze skóry naturalnej, również z palety manufaktur, tak jak w tym konkretnym egzemplarzu, w głęboką biel i czerń, w białą kierownicę z palety manufaktur. Samochód wygląda dużo bardziej ekskluzywnie. Tak jak już wspomniałem wcześniej, lakier Côte d'Azur, tutaj połączony z pakietem chrom, nie jak ma to miejsce w większości egzemplarzy, e, A M G G T four door Coupé z pakietem Night. E, mamy do tego chromowane obręcze felg, chromowane ramki wokół szyb oraz chromowane wstawki na błotniku przednim. Dodatków manufaktur nie brakuje również we wnętrzu. Po otwarciu drzwi wita nas ciepło tapicerka w kolorze głębokiej bieli oraz czerni oraz kierownica wykończona również głęboką bielą manufaktur. Wszystko to zostało połączone z lakierem fortepianowym, który możemy zobaczyć na boczkach, na boczkach drzwi oraz na konsoli środkowej. Ten samochód został skonfigurowany w wersji pięcioosobowej, żeby pomimo jego luksusu nie tracił na co dzień na praktyczności. Dodatki manufaktur nawet znajdziecie tam, gdzie się ich kompletnie nie spodziewacie. Jak zajrzymy do bagażnika, no to półka tylna została obszyta oczywiście skórą. A żeby docenić kolorystykę tej pięknej tapicerki, warto doposażyć się w podwójny dach panoramiczny. Pakiet Exclusive Manufaktur naprawdę pozwala nam spersonalizować samochód na wszelaką ilość sposobów, a ten unikalny egzemplarz A M G G T czterdzieści trzy, jak i wiele innych modeli Mercedes-Benz i A M G jest dostępny w naszych salonach Sobiesław Zasada Automotive.